Już po raz dwudziesty pierwszy Puławy gościły uczestników ogólnopolskiego konkursu tańców polskich o pierścień księżnej Izabeli. Miejscem tegorocznych zmagań była hala widowiskowo-sportowa Zespołu Szkół Technicznych w Puławach. W miniony weekend do konkursu przystąpiło niemal sto dwadzieścia pięć par reprezentujących między innymi Białystok, Olsztyn, Warszawę, Poznań, Gdańsk i oczywiście Puławy. Widzowie, którzy licznie odwiedzali w sobotę i niedzielę obiekt Zespołu Szkół Technicznych, zobaczyli najlepsze wykonania oberka, poloneza, kujawiaka, krakowiaka czy polki. Tradycyjnie nad prawidłowym przebiegiem i oceną rywalizacji czuwali profesjonalni sędziowie. To, jak podkreślają organizatorzy, bardzo ważne wydarzenie na mapie kulturalnej Polski i samych Puław, bo oprócz promocji imprezy jako wydarzenia ogólnokrajowego konkurs promuje aktywność fizyczną, a także zamiłowanie do muzyki i mocno osadzonych w naszej tradycji tańców. Puławy reprezentowali tancerze z Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika z zespołu pieśni i tańca Powiśle imienia Kazimiery Walczak Mamci. Wystąpiło aż czternaście par. Wyniki rywalizacji oraz nazwiska zwycięzców tegorocznej edycji konkursu znajdziecie Państwo w naszych portalach internetowych l p u dwadzieścia cztery kropka p l oraz i puławy kropka p l.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.